Co sekundę Słońce traci około czterech milionów ton swojej masy. Gdy obejrzysz ten film, stanie się ono o dwa i cztery dziesiąte miliarda ton lżejsze. Za pięć miliardów lat gwiazda całkowicie zużyje zapasy wodoru, a po pewnym czasie zostanie z niej tylko biały karzeł. Za sto bilionów lat, według naukowców, znikną wszystkie gwiazdy we wszechświecie, a jedynym źródłem energii staną się czarne dziury. Ale czy w odległej przyszłości możemy zastąpić nasze Słońce czarną dziurą? Czy ludzkość będzie w stanie przetrwać w tak ekstremalnych warunkach? Naukowcy odpowiedzieli na to pytanie i szczerze mówiąc, byłem w szoku. Więc pomyśl dwa razy, czy chcesz zobaczyć, co będzie dalej. Od początku lat osiemdziesiątych fizycy uważają, że w każdej galaktyce znajduje się co najmniej jedna supermasywna czarna dziura o supermocnej grawitacji. Wokół tej czarnej dziury obraca się dysk gazu i pyłu, czyli aktywne jądro galaktyki. Emituje ono niezwykle niebezpieczną ilość promieniowania i tworzy wokół siebie ogromną, martwą strefę. Na przykład supermasywna czarna dziura w naszej Drodze Mlecznej, Sagittarius A, posiada aktywne jądro galaktyczne rozciągające się na odległość trzech tysięcy dwustu lat świetlnych. Żadna planeta w tym promieniu nie jest w stanie utrzymać atmosfery. Nic dziwnego, że czarne dziury są uważane za najmniej przyjazne dla życia miejsca w całym wszechświecie. Jednak niedawny eksperyment udowodnił, że jest zupełnie inaczej. Naukowcy stworzyli komputerowe modele aktywnych jąder galaktyk. Jak twierdzi astronom z Uniwersytetu Harvarda, Manasvi Lingam, chcieli oni skupić się na korzyściach istnienia czarnych dziur, a nie na ich niszczycielskiej sile. Eksperyment pokazał, że martwa strefa jest znacznie mniejsza niż pierwotnie sądzono w latach osiemdziesiątych. Okazało się, że dla czarnej dziury o rozmiarach Sagittariusa A bezpieczna odległość dla życia zaczyna się w odległości stu czterdziestu lat świetlnych, czyli trzy tysiące sześćdziesiąt lat świetlnych bliżej niż wcześniej sądzono. Tu właśnie zaczyna się tak zwana ekosfera. Tu, według naukowców, atmosfery planet będą bezpieczne, pod warunkiem, że ich gęstość będzie równa ziemskiej lub większa. Dodatkowo, promieniowanie dysku w tym obszarze nie jest tak silne, by zniszczyć wszystkie żywe istoty. Czyli, że w takiej odległości czarna dziura jest względnie bezpieczna do zamieszkania, a teoretycznie może nawet przyczynić się do narodzin nowego życia. Możliwe też, że tysiące niezbadanych światów kwitnie właśnie teraz na jej orbicie.
Badania Lingam wykazały naprawdę szokujące wyniki. Okazało się, że promieniowanie ultrafioletowe wokół czarnej dziury może rozbijać cząsteczki i tworzyć związki niezbędne do produkcji białek, lipidów i D N A. Oznacza to potencjalne istnienie pierwiastków witalnych. Ponadto naukowcy z Harvardu uważają, że promieniowanie to może stymulować fotosyntezę, najważniejszy proces powstawania niezbędnego do życia tlenu. Wytwarza ono kluczowy dla tej reakcji składnik – światło. Ponadto wiele rodzajów bakterii może wytwarzać biofilm, który chroni je przed szkodliwym działaniem promieniowania ultrafioletowego. Istnieje też możliwość, że umieją one przystosować się do bardzo wysokiego poziomu promieniowania. Więc życie w pobliżu czarnej dziury może już tętnić. A jeśli tak, to czy na tak przyjaznej orbicie jest miejsce dla ludzi? Ile planet może na niej istnieć? Jedna, dwie, dziewięć? Teoretycznie liczba ta może sięgać nawet miliona, jak twierdzi astrofizyk z obserwatorium w Bordeaux we Francji. Sean Raymond. Za podstawę swoich obliczeń Raymond przyjął supermasywną czarną dziurę o masie milion razy większej od masy Słońca. Jeśli więc potencjalne planety ważą nie więcej niż Ziemia, to nie mniej niż milion zmieści się w ekosferze. Zgodnie z sugestią Raymonda można by je umieścić na czterystu pierścieniach, a na każdym z nich dwa i pół tysiąca planet. Nigdy nie czułbyś się już samotny na żadnej z tych planet. Odległość między dwiema sąsiednimi planetami byłaby dziesięć razy mniejsza niż między Księżycem a Ziemią. W rezultacie znajdowałyby się one na niebie tak blisko nas, że można by zechcieć wyciągnąć rękę i dotknąć jednej z nich. Dodatkowo światło byłoby rozciągnięte przez grawitację czarnej dziury. Dlatego planety znajdujące się bliżej jądra byłyby bardziej czerwone, a te dalsze niebieskie. Biorąc pod uwagę jasne kolory i bliskość planet względem siebie, można by obserwować niezwykle piękny widok na niebie za każdym razem, gdy spojrzy się w górę. Nawet jeśli okaże się, że liczba planet krążących wokół czarnej dziury będzie mniejsza, to i tak będziemy mieli spektakularny i romantyczny widok. Dlaczego więc w słynnym filmie Interstellar okazuje się, że życie w pobliżu czarnej dziury niesie ze sobą więcej niebezpieczeństw niż romantyzmu? W poszukiwaniu nowego schronienia dla ludzkości bohaterowie kinowego hitu zbadali dwie planety w pobliżu czarnej dziury Gargantua. Warunki, jakie tam zastali, tylko zagrażały naszej egzystencji. Niezwykła grawitacja, niszczycielskie tsunami, lodowe chmury i brak tlenu. Według naukowców to, co przedstawił reżyser filmu, nie jest do końca realistyczne.
Na przykład planeta Millera znajduje się zbyt blisko czarnej dziury. Zgodnie z fabułą jej grawitacyjne przyciąganie zbytnio spowalnia czas. Godzina w pobliżu Gargantui to siedem lat na Ziemi. To prawie sześćdziesiąt tysięcy razy wolniej. Według Tomasa Opatriniego z Uniwersytetu Palackiego w Czechach, przy takim spowolnieniu czasu planeta Millera miała się rozgrzać do prawie dziewięciuset stopni Celsjusza. Dlatego Anne Hathaway nie mogłaby raczej chodzić po niej jak po plaży. Ponadto bohaterowie filmu widzą tsunami. Ale Opatrini uważa, że w rzeczywistości woda z wielkich fal zostałaby zastąpiona stopionym aluminium. Wszystkich tych kłopotów można by uniknąć, gdyby zachować wystarczająco bezpieczną odległość od czarnej dziury. Gdy ludzie naprawdę zdecydują się osiedlić w pobliżu, najpewniej zatrzymają się gdzieś w ekosferze, gdzie warunki wcale nie będą przypominać tych z Hollywood. Najpierw gorące słońce zastąpiłaby zimna czarna dziura. Tak, na pewno będzie zimna. W końcu jej jasność zapewnia gaz i inne substancje, które najpierw muszą wpaść do dysku, przegrzać się i świecić. Jeśli jednak nic nie dostanie się do dziury, to jej temperatura wyniesie zero absolutne. Wiele zależy też od wielkości samej dziury. Zespół Opatriniego obliczył, że planeta wielkości Ziemi, która obraca się wokół czarnej dziury wielkości Słońca, będzie w stanie uzyskać tylko około dziewięćset watów mocy użytecznej. To wystarczy tylko na krótkotrwałe podtrzymanie życia, bo z powodu zimna i braku światła rośliny i zwierzęta wyginęłyby. Chociaż wśród złożonych organizmów dłużej przetrwałyby polarne gatunki zwierząt, ryby głębinowe i oczywiście ludzie dzięki alternatywnym źródłom energii. Ale bakterie żyjące głęboko w ziemi dalej żyłyby przez miliony lat, nawet w tak niekorzystnych warunkach. A w końcu życie na Ziemi zniknęłoby całkowicie. Jeśli więc ludzie chcą żyć w pobliżu czarnej dziury, to czy powinni wybrać tę większą i potężniejszą? Astrofizycy sugerują, że w poszukiwaniu ciepła ludzie będą musieli znaleźć czarną dziurę tysiąc razy cięższą od Słońca. Energia, którą dziś otrzymujemy od tej gwiazdy, wynosi sto siedemdziesiąt cztery biliardy watów. To sto siedemdziesiąt cztery razy dziesięć do piętnastej potęgi w watach. Ale z czarnej dziury o masie równej tysiącowi słońc możemy otrzymać tylko czternaście i siedem dziesiątych miliona watów. To wciąż ponad miliard razy mniej. Innymi słowy, atmosfera byłaby znacznie zimniejsza i nieprzyjazna niż ta, którą znamy, ale mimo to perspektywy dla wszystkich istot żywych będą bardziej optymistyczne niż w poprzednim scenariuszu. Mimo niedoskonałych warunków, eksperci wciąż wierzą, że będzie można tam mieszkać.
Co więcej, są oni przekonani, że prędzej czy później życie będzie musiało migrować na orbity czarnych dziur. Nie będziemy mieli wyboru, gdy wszystkie gwiazdy zgasną. Z drugiej strony, według astrofizyków stanie się to nie wcześniej niż za sto bilionów lat. Ludzie mają więc jeszcze sporo czasu. Oczywiście pod warunkiem, że nasza cywilizacja nie zniszczy się sama. Istnieje bowiem co najmniej kilka możliwych powodów takiego obrotu spraw. Ale to już temat na inny film. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i zaproś znajomych. Ciekawiej rozmawia się o nauce z paczką przyjaciół.